Siema, gdy dwudziestego dziewiątego rozpoczęła się nowa liga poe dwójki, to ja oczywiście zrobiłem nockę, no to jest takie normalne, wydaje mi się, gdy wychodzi nowy sezon, zwłaszcza z perspektywy osoby, która trochę tym żyje, ale po tej nocce pierwsze co zrobiłem to nie sen, to wsiadłem w pociąg, zabierając ze sobą swoją dziewczynę Halimę, by kierować się, oj panie konduktorze, tym razem do Warszawy. Bo jeśli oglądacie czasami Twitcha, zwłaszcza w tym czasie około nowosezonowym, to być może kojarzycie, że odbywał się wtedy w poe dwa po prostu event, fizyczny event, wydarzenie. I tutaj w ogóle ciekawe jest to, że wygnańcy rosną siłę na mapie tutaj się zaznaczamy jako Polska, bo przypominam, że jeszcze parę miesięcy temu ja organizowałem lana na parę dziesiąt osób, gdzie spędziliśmy właśnie parę dni na start ligi we Wrocławiu, wspólnie spędzając ten piękny czas i oczywiście opisały nas media i w Polsce, i za granicą, i w ogóle widziało to G G G. Na Reddicie to zrobiło ponad pół miliona wyświetleń, tak więc jako organizator mogłem czuć się zadowolony. Natomiast tym razem ja byłem gościem na evencie, bo co jakiś czas faktycznie jestem jeszcze dopytywany, o co chodzi z tym eventem i sytuacja wygląda następująco. To był taki event bardzo mocno powiązany właśnie z tym, że po pierwsze była promocja tego nowego sezonu i był właśnie ten free weekend, więc zaproszonych zostało dużo różnych influencerów, niektórych połowych, niektórych tam z zewnątrz, nie? Więc z jednej strony mogłem tutaj zbić piąteczkę z chociażby Kondysem, przepraszam, Kondysem, czy miałem też okazję po prostu poznać takie osoby, co nie spodziewałem się za bardzo, że, że będę miał okazję, że tak powiem, się przeciąć kiedykolwiek, to znaczy chociażby e, szanowny pan Mamon, czy szanowny pan e, Cinkrow. Swoją drogą Mamon prywatnie bardzo sympatyczny człowiek, a Cinkrow powiedział mi, że prowadzę streamy jak Brokelone, co rozumiem, że jest komplementem, bo e, bardzo szanuję pana Remigiusza. W każdym razie struktura eventu, przez to, że była taka bardzo mocno związana z tym, że po pierwsze to coś nowego, a po drugie nowi gracze mogą zacząć w każdym momencie, to było tam takie trochę nastawienie, że po prostu kto tam fizycznie był, czy był graczem z doświadczeniem, czy kimś zupełnie nowym, że może być wzięty przez jednego z tam influencerów. Ja wiem, że to słowo influencer brzmi jak choroba. Po prostu najprościej pewnie powiedzieć, no streamerów, tak? <laughs> I mieli się po prostu dobrać w grupę na hardkorze, startując od zera, tak, że jak ktoś zginie, to reszta mu pomaga, żeby jakby całą drużyną progresować, niezależnie od poziomu zaawansowania. Tak więc ja też tam partycypowałem, wziąłem oczywiście po swojej lewicy Halimcia naprzeciwko mnie, wziąłem dwójkę widzów, którzy się tam fizycznie zjawili. Jeszcze z jednym się połączyłem, bo akurat jakby moje tam stanowiska miały cztery miejsca, a chcieliśmy mieć drużynę pięcioosobową, więc wziąłem jeszcze Jezines od nas z Discorda. I tutaj w ogóle wychodzi taka rzecz, którą bardzo lubię w wszelkiego rodzaju eventach fizycznych, chociaż samemu jestem piwniczakiem, wiadomo, ale fajnie jest czasem dobrać twarz Do jakichś osób, e, których niki kojarzysz, jak na przykład właśnie to, co mówię, nie? Że ja tam wziąłem po prostu fizycznie osoby, które się okazały, że są widzami i tam wpadły na evencik. Pozdro Redinald oraz Koala. Od Redinalda to ja w ogóle jeszcze dostałem gierkę planszową o bobrach, żeby sobie pograć z Halimą w drodze powrotnej. Tak więc wzbogaciłem się jeszcze o podarunek fizyczny, Dzień Bobry. <laughs> W każdym razie chciałbym to wszystko, że tak powiem, połączyć z wami mózgowo, zrobić połączenie, bo pamiętacie może jakiś taki mój wywiad z przed jakiegoś roku z twórcami P O E, gdzie zapytałem ich o polską wersję językową i powiedzieli mi w zasadzie już wtedy coś takiego na zasadzie, hmm, wiesz co, w sumie to Polska jest bardzo wysoko w tej chwili na naszej liście nadchodzących lokalizacji, bo jest praktycznie największym albo jednym z największych community językowych, które jeszcze nie mają swojej lokalizacji językowych. I teraz sobie trochę tak myślę, że Path of Exile rośnie w siłę, my na mapie nawet rośniemy, bo to jest już drugi event w, w tym roku dosłownie, fizyczny całkiem spory. Tak więc lubię przekuwać swój optymizm trochę w takie myśli, że hej, może serio się w końcu doczekamy języka polskiego, może w końcu przyjdzie czas, że będziemy móc rzucić kulę ognia, że będę mógł rzucić iskry przechodzące przez ścianę płomieni, że będę mógł spuścić łomot przeciwnikom młotem bogów, chociaż nie, bo musiałbym wtedy grać wojownikiem. Co swoją drogą, co nie jest złym pomysłem, bo widzieliście ostatnio poradnik do wojownika. W każdym razie to jest na pewno coś, co by mnie podekscytowało, bo ja wiem, że w community jest dużo takiego elitaryzmu czasami, takich purystów, którzy są jak haha, Piotrek, ale jak to właśnie chciałbyś nosić, nie wiem, oko podglądającego zamiast Watcher's Eye, ale no w sumie to tak, no co to jest za problem? Wychowałem się na dublażach, na translacjach gier i wydaje mi się, że w większości z nas to jest kwestia przyzwyczajenia, bo jeśli dwadzieścia lat temu grałeś w grę po polsku, to prawdopodobnie jest ogromna szansa, że zapadła ci ta polska wersja językowa w pamięć jako coś naturalnego. Po prostu jest, jako ludzie jesteśmy bestiami przyzwyczajeń. Więc wydaje mi się, że polska wersja po prostu może być czymś ciekawym i może być po prostu też w naszym regionie czymś, co zachęci mnóstwo osób. Tak więc ja, słuchajcie, ja tutaj wącham kopium, że te wszystkie omeny, które teraz widzimy przed nami, to jest po prostu, to jest dopiero przedsmak tego, co nadejdzie. Czy tak jest? Nie wiem, ale fajnie jakby tak było. To w zasadzie tyle. Taki mały filmor, w którym chciałem się wam podzielić, o co w ogóle chodziło z tym wydarzeniem, jakimiś takimi luźnymi przemyśleniami. Poza tym dostałem te przebitki, to chciałem wam je pokazać, żebyście zobaczyli sobie, co tam się działo, jak to tam wyglądało i co. Dziękuję wam. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć następnym razem na YouTubie, czego wam brakuje teraz na kanale. Jakiś filmor, który uważacie, że już dawno powinien się tutaj znaleźć. No i tradycyjnie zapraszam na twitch kropka tv slash Piotr Maciejczak. Dobra, tyle, dzięki. Elo!